Ta szkoła wspaniała, wspierana wyższą mocą. Tutaj wszyscy co dnia śpieszą nam z pomocą. Gdy jest potrzeba, anioły schodzą z nieba i pilnują Jasia, patrzą, gdzie jest Kasia. Anioły codziennie po szkole biegają, wszystkim tu obecnym chętnie pomagają. Przez to jesteśmy jak prawdziwa rodzina, co wielkie serce ma i uśmiechem dzień rozpoczyna. Tuż po przekroczeniu progu szkoły wita nas pani woźna, która wcale nie jest groźna.
Jak anioła głos usłyszałem ją, powiedziała: patrz, ach to on, na skraju dróg stoi dobry Bóg, On wskaże ci drogę.
Pierwsze drzwi na prawo prowadzą do sekretariatu, gdzie czeka przemiła siostra, która wcale nie jest ostra. Pomocą nam zawsze służy, jej dzień się nigdy nie dłuży.
A ja będę twym aniołem, twą radością, smutkiem, żalem. Będę gwiazdą na twym niebie, będę zawsze obok ciebie.
Siostra dyrektor z serdeczności słynie, przy niej każdy czuje się jak w wielkiej rodzinie. Na sali gimnastycznej, kiedy przychodzi czas rozgrzewki, przysiady, brzuszki, pajacyki, to już nie przelewki.
Co tu się dzieje? Kameruję nas.
I uwaga, teraz rozgrzewamy kolanka do przodu, właśnie do środka.
Parter opanowały nasze przedszkolaki, które nigdy nie są skore do draki. Tu znajduje się też nasza stołówka, w której smakuje najlepiej grochówka. Na piętrze pierwszym i drugim znajdują się klasy, w której uczą się same asy.
Dla ciebie niebo bezludne mam, dla ciebie mogę pokonać strach, dla ciebie uśmiech anioła mam, dla ciebie gonię słońce.
Ja już powoli to, co zrobicie, zapisujecie pod nazwą życzenia. Proszę, wstajemy.
Na piętrze drugim jest komputerowa sala, która każdego małego informatyka zadowala. Jest też biblioteka, w której książek wiele. Zaglądają tu uczniowie i nauczyciele.
Dla ciebie żyję na nieba tle, dla ciebie czuję, że mogę biec po niebie, gdy jesteś blisko mnie, dla ciebie.
Tu trafi każdy, kto szuka przyjaciela i nie Potrzebna jest do tego niedziela. W naszej kaplicy o każdej porze strudzony nauką uczeń pomodlić się może. W naszej szkole
Wyposażamy ucznia w wiedzę i umiejętności niezbędne w życiu.
Odkrywamy piękno świata przyrody i sztuki jako środków prowadzących do Boga. W przyjaznych, bezpiecznych warunkach sprawiamy, że szkoła staje się naszym domem.
Zapewniamy bogatą ofertę edukacyjną oraz liczne koła zainteresowań.
Zapewniamy pomoc terapeutyczną, logopedyczną i pedagogiczną.
Zostań uczniem naszej szkoły! Chcemy prawdą i miłością zdobyć dla Boga cały świat. Siostro Alicjo, drogę wskaż nam prostą, bądź patronką naszych szkolnych lat. Rośniemy w latach i mądrości, tak jak wyrastał Boży Syn. Z wiarą, nadzieją i miłości uczymy się od Niego żyć. Chcemy prawdą i miłością zdobyć dla Boga cały świat. Siostro Alicjo, drogę wskaż nam prostą, bądź patronką naszych szkolnych lat. Wyrastamy z kaszubskiej ziemi, wiernej Bogu od setek lat. Wiemy, że to od nas zależy, jaki będzie ten nasz świat. Chcemy prawdą i miłością zdobyć dla Boga cały świat. Siostro Alicjo, drogę wskaż nam prostą, bądź patronką naszych szkolnych lat.